Co roku na początku lub w połowie grudnia jest pewnego rodzaju okres, gdzie ludzie kupują prezenty dla swoich pociech lub dla bliskich, czy to z rodziny, przyjaciół, czy też dla tych, których dotknęła tragedia życiowa. Ma to oczywiście związek ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia, gdzie rozpakowywanie prezentów, oczywiście takich prawdziwych, które są większe niż takie, co dostajemy na Mikołajki, które wypadają 6 grudnia, jest tradycją i najczęściej dzieje się to 25 grudnia, ale też są takie przypadki, gdzie prezenty są rozpakowywane dzień wcześniej, 24 grudnia w Wigilię. Jednak wróćmy do tego okresu, gdzie ludzie kupują prezenty. Zastanawiasz się, jaki zestaw LEGO pod choinkę kupić, czy to dla pociechy lub przyjaciela, ale najczęściej wiąże się z tym kilka problemów. Między innymi sam nie wiesz, czy twoja pociecha lub przyjaciel interesuje się klockami LEGO, a jak tak, to jaką serią się najbardziej interesuje. Jednak jest to mniejszy problem i zawsze można się go zapytać na ten temat. Ale jest jeszcze jeden większy problem. Chodzi tutaj o budżet, gdyż większość fanów klocków LEGO nie kupuje zestawów w cenie katalogowej na stronie LEGO, a kupują zestawy w różnych sklepach, gdzie ceny są po prostu niższe niż na stronie LEGO. Ale z pomocą też przychodzą poradniki zakupowe, jaki zestaw LEGO kupić pod choinkę. Jednak na polskim LEGOTubie takich poradników jest bardzo mało i zazwyczaj pojawiają się na osobnych kanałach, gdzie po prostu tworzy się pewnego rodzaju duże zamieszanie. Ale tegoroczny poradnik będzie dość wyjątkowy, gdyż będzie to w formie jednego pełnego filmu, w którym występuje kilku znanych twórców z polskiego LEGOTube'a, m.in. Maciek i Klocki, Brodaty Geek czy Pudi Ninja. A gdzie taki poradnik można obejrzeć i gdzie to zostanie opublikowane? Wszystko będzie to na kanale Loid Malina i owy poradnik pojawi się już 4 grudnia o godzinie 15, a dla tych, którzy oglądają później, to ten poradnik właśnie jest dostępny. I jeżeli się zastanawiasz, jaki zestaw LEGO kupić pod choinkę i to w niższej cenie, to ten poradnik jest właśnie dla Was i serdecznie polecam się z tym zapoznać. Link do poradnika znajduje się w opisie oraz na ekranie końcowym i z tego miejsca chciałbym Wam życzyć udanych okazyjnych łowów oraz wesołych świąt. Miłego oglądania.